Tasiemka pęka, ciemność nadchodzi. Ktoś się ucieszy, lecz innych zasmuci.
Powodzenia, Apple!
Nie potrzebuję wsparcia.
Witajcie, przyjaciele! Przybyliście w samą porę na naszą największą atrakcję święta Baśniowiosny. Wiosenne popisy kulinarne.
O nie! Gdzie jest Ginger? Zostanie zdyskwalifikowana!
O, mnie to jakoś specjalnie nie martwi. Moje szanse na zwycięstwo właśnie wzrosły.
Apple!
Hej, popatrz na to.
Czytasz rymy, a czas płynie. Zaraz znajdziesz się w diabelskim młynie.
A co my tutaj mamy? Ta wieżyczka z herbatników może pobić kulinarny kosmos.
O, teraz moja kolej.
Oj, będziesz tak słodka i to podniesiesz? Straszna ze mnie niezdara. Dzięki, Raven. Jesteś wspaniała.
Odlotowe lody arbuzowe. Idealna przekąska po szeregu tych przepysznych, słodkich ciasteczek. Jakie smaczne. Soczyste, słodkie. Właściwie...
Ale tutaj nie ma żadnych pikantnych przypraw, żadnych.
O, jaka szkoda.
Apple? To niemożliwe.
Może za rok ci się uda.
Raven, co się stało? Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale myślę, że Apple oszukiwała.